Co określa ustawa o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta? Każdy pacjent, niezależnie od wieku, płci czy statusu materialnego, ma prawo do świadczeń medycznych realizowanych z należytą starannością, odpowiadających wymaganiom aktualnej wiedzy medycznej. Masz prawo do swojej dokumentacji medycznej, informacji o stanie zdrowia, poszanowania intymności i godności, poszanowania życia prywatnego i rodzinnego, informacji o profilaktycznych programach zdrowotnych finansowanych ze środków publicznych realizowanych w placówce, wyrażanie zgody lub niewyrażanie zgody na udzielanie świadczeń zdrowotnych, zgłaszanie niepożądanych działań produktów leczniczych, zgłaszania sprzeciwu wobec opinii lub orzeczenia lekarza, do opieki duszpasterskiej, przechowywania rzeczy wartościowych w depozycie szpitalnym. Masz prawo, aby przy udzielaniu świadczeń towarzyszyła Ci bliska osoba, bez względu na statut Waszej relacji. Do podstawowych zadań Rzecznika Praw Pacjenta należy m.in. prowadzenie postępowań wyjaśniających indywidualnych oraz w sprawach praktyk naruszających zbiorowe prawa pacjenta. Reprezentuje poszkodowanych w sprawach cywilnych, analizuje skargi pacjentów i określa zagrożenia i obszary w systemie ochrony zdrowia, które wymagają naprawy. Współpracuje w zakresie przestrzegania praw pacjenta z podmiotami, które udzielają świadczeń zdrowotnych. Współpracuje z organami władzy publicznej, aby zapewnić pacjentom przestrzeganie ich praw, w szczególności z Ministerstwem Zdrowia. Świadczenia zdrowotne zostały Ci udzielone bez należytej staranności? Lekarz nie udzielił Ci lub osobie przez Ciebie upoważnionej przystępnej informacji o Twoim stanie zdrowia i leczeniu? Masz problem z uzyskaniem kopii swojej dokumentacji medycznej? To są właśnie przykładowe sytuacje, kiedy powinieneś skontaktować się z Biurem Rzecznika Praw Pacjenta. W 2021 roku Rzecznik Praw Pacjenta prowadził 2705 postępowań wyjaśniających. W 1759 przypadkach stwierdzono naruszenie praw pacjenta. Z Biurem Rzecznika Praw Pacjenta można skontaktować się telefonicznie lub poprzez media społecznościowe. Wszystkie dane kontaktowe umieszczamy w opisie. Każdy pacjent ma swoje prawa. Pamiętaj o tym.